Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Obiecywałem z okazji dziesięciu tysięcy subskrypcji coś specjalnego i oto jest. Dzisiaj zabiorę Was do Hogsmeade. To tutaj zatrzymuje się ekspres do Hogwartu, który jedzie prosto z Londynu z peronu dziewięć i trzy czwarte. Mam nadzieję, że ta przygoda bardzo Wam się spodoba. No i docenicie to, co dla Was wykonałem, bo ja bardzo doceniam te dziesięć tysięcy subów. Lecimy po kolejne, bez Was ten kanał po prostu by nie istniał. Dziękuję, że jesteście i zapraszam Was na wycieczkę do Hogsmeade. Oczywiście na przybyłych uczniów czeka Hagrid. Zobaczcie, jak wszyscy wesoło się tłoczą, żeby przywitać gajowego i z niecierpliwością udać się do szkoły, bo dawno, bardzo dawno ich tam nie było. No ale oczywiście dzisiaj nie witamy w Hogwarcie, dzisiaj witamy w Hogsmeade. No i możecie zobaczyć, że za Hagridem jest słynny pub Trzy Miotły. Znalazły się tutaj również inne budynki. Po prawej stronie jest na przykład miejsce upamiętniające poległych czarodziejów, ale i znalazło się Miodowe Królestwo. Zajrzymy również do domu jednego z czarodziejów. Miodowe Królestwo to chyba najsłodsze miejsce w całym Hogsmeade. Czy ktokolwiek z Was nie marzył choćby raz, żeby znaleźć się w środku, żeby spróbować takich klasyków jak czekoladowe żaby, fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta czy musy świstusy? Znajdziecie tutaj oczywiście dużo większy wybór słodyczy ze świata czarodziejów. Zobaczcie, uczniowie Hogwartu już nie mogą się doczekać, aż znajdą się w środku i będą wydawać swoje knuty, sykle czy też galeony na wszystkie łakocie, które tam się znalazły. Jest mi słodko od samego patrzenia, co tutaj się znajduje. Naprawdę masa niesamowitych rzeczy. Możecie jeszcze zobaczyć, że tutaj na poddaszu znalazły się oczywiście zapasy, no bo uczniowie Hogwartu, ale i mieszkańcy Hogsmeade i też okolicznych mieścinek przybywają tutaj bardzo często, no i kupują słodkości, które tutaj się znalazły. Naprawdę chyba nic tutaj już nie jest w stanie mnie zdziwić. Zobaczcie, gdzieś tam z tyłu musy świstusy, jadalne ule. Tutaj mamy jakiegoś niesamowitego pająka, który oczywiście też jest słodyczem. Oczywiście magicznym, no bo pająki to tak raczej średnio są jadalne. Okej, może ktoś tam zjada tarantulę, ale raczej nie w tej części świata. Sok dyniowy. Z tyłu, gdzieś tam za kasą, w ogromnych ilościach. Zobaczcie na tę piękną ekspozycję. Naprawdę patrzę i nie mogę nacieszyć oczu. Chciałbym po prostu się tam przenieść, zostać taką minifigurką Lego i dokonać ogromnych zakupów tego, od czego tutaj uginają się półki. Zwykły dzień, a tutaj po prostu panuje niesamowity harmider. A to ktoś chce odwiedzić Trzy Miotły, a to ktoś chce wejść z wizytą do Miodowego Królestwa, ktoś tam też czyta proroka codziennego, a jeszcze inni ludzie po prostu opuszczają swe domostwa, żeby oddać się codziennym obowiązkom.
Zawsze się zastanawiałem, jak wyglądają domy czarodziejów, no ale mam już odpowiedź. Niby zwykły, ale tak naprawdę niezwykły. Widać, że to jest dom na pewno jakiegoś zamożnego jegomościa. Z przodu możemy zobaczyć też naprawdę wypełniony po brzegi dyniami ogródek, ale nie tylko dyniami, bo znalazły się tam również dziwne rośliny z różnych zakątków świata, których po prostu nazw nie znam. Piękny dach. Widać, że gdzieś tam odpada tynk, ale ten dom ma po prostu duszę. Jest ewidentnie bardzo ładny, no a jego właściciel, jak już mówiłem wcześniej, jest na pewno jakimś dostojnikiem. Zajrzymy również do środka. Zawsze zastanawiałem się, jak mieszkają czarodzieje, jak oni żyją, jak wyglądają ich domy. No i dzisiaj myślę, że jest okazja, żeby to sprawdzić, dlatego że właściciela chyba nie ma w domu. No okej, co tutaj się znalazło? Oczywiście mamy jakieś obrazy, mamy też gdzieś tam z prawej strony taki mały sekretarzyk, jakieś miejsce do tego, żeby robić sobie notatki, jest pióro. Z prawej strony, ale już tak bliżej kamery możecie też zobaczyć fragment jakiejś takiej jakby kuchni, no a po lewej stronie duży salon razem z łóżkiem, też jest jakaś szafka, skrzynia, w której być może są jakieś skarby, no a gdzieś tam w głębi, na lewo od drzwi możecie zobaczyć chyba myślodsiewnię, a jeśli nie, to na pewno jest to inny magiczny przedmiot, który również daje ogromne możliwości jego posiadaczowi, no bo widać, że to jest wyeksponowane w taki dość konkretny sposób. Na stole też jakiś kociołek, w którym pewnie warzy jakieś niesamowite eliksiry czarodziej, który oczywiście tutaj zamieszkuje. No jest i wygodny fotel, w którym można spocząć po całym długim, męczącym dniu. Trzy miotły. Chyba każdy fan uniwersum Pottera marzył o tym, żeby wpaść tutaj i wypić choćby jeden kufelek kremowego piwa. Oczywiście serwują tutaj różne inne znakomitości. No i może z zewnątrz trochę ta karczma nie przyciąga uwagi, ale w środku naprawdę znajdują się niesamowite rzeczy i przede wszystkim panuje fantastyczna atmosfera. No, tak patrzę sobie na ten dach, trochę porośnięty jakimś mchem, ale widać, że z lewej strony trzy miotły sobie wiszą, więc na pewno nie pomylicie tego miejsca, jak do Hogsmeade kiedykolwiek zawędrujecie. W trzech miotłach dzisiaj pełne obstawienie, tylko gdzieś zapodział się barman. Lada stoi pusta, ale zapas różnych trunków i napitków oczywiście jest godny tego miejsca. No i możemy zobaczyć, że gdzieś tam w tle przybysze z dalekich krain rozprawiają nad tym, gdzie wybrać się znowu. Towarzyszy im sowa, a oni studiują jakąś bardzo, bardzo starą mapę. No nie mogło zabraknąć tutaj również Hagrida, który wcina precla, a w międzyczasie prawdopodobnie dobija targu od jakiegoś przybysza z dalekich krain, żeby znowu kupić niesamowitego zwierzaka. Ktoś tam jeszcze z boku grzeje się przy cieple kominka i ma ku temu powód, bo zobaczcie, kominek jest gorący, ogień płonie, słodko trzaska, no a ktoś tam jeszcze czeka chyba na kogoś, kto zaczął czytać proroka codziennego, ale pewnie musiał iść skorzystać z toalety.
Po prawej stronie znalazła się również wieża pamięci. Jest to miejsce, które ma oddawać hołd tym czarodziejom, którzy polegli w walkach z tymi, którzy nie byli do końca dobrzy. I wydaje mi się, że jeśli ktoś chce tutaj przyjść, trochę podumać, zastanowić się nad swoim życiem, to na pewno będzie to odpowiednie miejsce, a przy okazji może dowiedzieć się różnych faktów historycznych na temat tych, którzy walczyli w imię dobra. No, chyba już powolutku trzeba robić ostatnie zakupy, bo za chwilę znowu nadjedzie tutaj pociąg na linii Hogsmeade Londyn. No i trzeba będzie powolutku się zbierać i wracać do codziennej rzeczywistości poza światem magii i czarodziejstwa. A chyba coś słyszę, on <laughs> chyba już nadjeżdża, jest tak, oj, zdecydowanie jest coraz bliżej. Nadjechał. No nic, trzeba wejść do przedziału, powoli go zapełnić i udać się w podróż, niestety daleko, daleko stąd. Wagon wypełniony po brzegi, pewnie za chwilę wjedzie do niego czarownica sprzedająca słodycze i łakocie ze świata czarodziejów. No a tam w tle widzę też Hagrida, który pożegnał się już ze wszystkimi uczniami i oczywiście będzie czekał, aż wrócą po wakacjach, żeby znowu uczyć się dalej w niesamowitej szkole magii i czarodziejstwa w Hogwarcie. Oczywiście nauczyciele postanowili też troszeczkę poświętować okres wakacji, no bo co, tylko uczniowie mogą się cieszyć z tego, że skończył się rok szkolny? Oczywiście, że nie. No więc Hagrid z paroma kolegami zawitali do trzech mioteł, żeby nic z zapasów, które tu się znalazły, się nie zmarnowało. Na nas też już pora, niestety musimy ewakuować się z Hogsmeade. Mam nadzieję, że wam się podobało, że ta podróż była całkiem sympatycznie spędzonym czasem. No i pytanie za sto punktów, czy będziecie chcieli tutaj ze mną kiedyś wrócić? Mam nadzieję, że tak, bo Hogsmeade jest naprawdę niesamowicie magicznym miejscem, które wiele osób chciałoby w swoim życiu odwiedzić. No a nam wspólnie ta sztuka się udała. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!